Gościem portalu Ale Bank jest pan prezes Zbigniew Krutczenko z Banku Spółdzielczego w Ostrowii Mazowieckiej. Witam pana.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, niewiele jest banków w Polsce, które mają 113 lat tradycji. To zupełny ewenement. Na czym polega fenomen kontynuowania przez tyle lat w jednym miejscu banku, który tak konsekwentnie służy lokalnej społeczności? Gdzie jest ta tajemnica?
Myślę, że panie redaktorze, tajemnica tkwi w ludziach. Bo wszystko, co robimy, to zależy od ludzi. Od naszych działaczy, od pracowników. I myślę, że nam w Ostrowii Mazowieckiej przez ponad 100 lat, przez ponad wiek to się udawało. Bank mało tego, że działał nieprzerwanie przez te 113 lat. Posiadamy, mili Państwo, panie redaktorze, protokoły pisane w trzech językach. Najpierw były to pisane w języku rosyjskim, potem w języku niemieckim, potem w języku polskim i tak do tej pory jest. Działacze byli oddani. Z ciekawością czytałem te pierwsze protokoły, bo protokoły mamy od 1898 roku. Ludzie nie umieli pisać wtedy, większość przynajmniej nie umiała pisać. Ale głosowano na zarząd, na radę nadzorczą kolorami kulek. I też dawaliśmy sobie radę. Myślę, że to wspaniała historia. Jesteśmy pierwszym, a jeśli nie pierwszym, to jednym z pierwszych banków, które powstały w zaborze rosyjskim, bo wcześniej powstawały w zaborze pruskim, w zaborze austriackim. Tam łatwiej ten okupant pozwalał na działalność. U nas każdy przejaw jakiejkolwiek działalności traktowano jako próbę odzyskania niepodległości, próbę wyzwolenia się z zaboru rosyjskiego.
I fenomen polega na tym, że bank, który ma tyle lat tradycji, był jednym z pierwszych banków, który pojawił się na Catalyst, na giełdzie Catalyst. Jakie są pana doświadczenia? Czemu zdecydowano się w kierownictwie banku na taki krok, który jest naprawdę krokiem rewolucyjnym wręcz?
Panie redaktorze, powiem szczerze, że zarząd i Rada Nadzorcza zdecydowała się na taki krok nie tylko z powodu braku funduszy, bo tych funduszy nam nie brakowało na tym etapie, bo posiadaliśmy wtedy współczynnik ponad 13% wypłacalności. Natomiast uważaliśmy, że wejście na giełdę pozwoli się stać bankiem bardzo, bardziej rozpoznawalnym. Ludzie wiedzą, co to jest bank giełdowy. Poza tym druga sprawa, oczywiście w grę wchodzą również te fundusze, ale bank się stał bardziej przejrzysty. Mamy obowiązek podawania swoich sprawozdań, swoich wyników. Sprawozdania podajemy zarządu za pół roku na giełdę i ludzie widzą. Ogromna była satysfakcja, że Z wielkością emisji akcji nie mieliśmy żadnego kłopotu. Gdybyśmy chcieli wyemitować znacznie większą ilość akcji, też byśmy to zrobili. Ludzie mają zaufanie. I z tego się ogromnie cieszymy.
A jak koledzy z innych banków spółdzielczych oceniali ten krok? Uważali, że jest to ryzykowne, czy też teraz z perspektywy uważają, że to wy mieliście rację?
Jak żeśmy wchodzili na giełdę papierów wartościowych Catalyst, początkowo uważano, że to krok jest bardzo ryzykowny. Myślę, że nie tylko koledzy, ale i niektórzy fachowcy uważali, że niepotrzebna nam funduszy własnych, bo ich mamy odpowiednią ilość, że niepotrzebnie to robimy. Teraz w zasadzie wszyscy oceniają, że krok był bardzo dobry. Staliśmy się bankiem jeszcze bardziej rozpoznawalnym. Bankiem znanym nie tylko na Mazowszu, ale w całej Polsce. Zresztą wyniki pozwalają nas plasować w pierwszej ósemce, dziesiątce, czasami piątce banków spółdzielczych w Polsce.
A jakie przepisy prawa są dla pana jako praktyka z tak wieloletnim doświadczeniem największą barierą w działalności?
No, panie redaktorze, tu się zastanawiałem długo nad tym. Myślę, że w prawie spółdzielczym na pewno trzeba zmienić, bo to prawo, gdy było uchwalane, to ono było zupełnie inna sytuacja była i gospodarcza Polski, i banków spółdzielczych. Natomiast teraz no, pewne rzeczy by trzeba było zmienić, tylko tu by trzeba było się bardzo zastanowić. Ja kiedyś, panie redaktorze, pytano mnie, co widzimy za największe zagrożenie dla banków spółdzielczych. Odpowiedziałem, że na pewnym etapie bank pocztowy. Ale to już jest nieaktualne. Bank pocztowy nie wykorzystał swoich szans. Mając tyle placówek, tylu listonoszy, po prostu coś tam nie zadziałało. Po prostu coś tam nie zadziałało. Myślę, że mamy lepsze kadry, lepszych ludzi. Lepszych ludzi. I my jesteśmy bankiem rozpoznawalnym, bankiem naszym, bankiem ludzkim i to wygrywamy. U nas człowiek jest podstawą. Nie jest to jakaś bezosobowa rzecz, złoży wniosek, a my go nie znamy. A my go nie znamy. My znamy tych ludzi. To są nasi ludzie, którym staramy się pomóc i pomagamy przez tyle lat.
Podsumowując, panie prezesie, jak pan ocenia, czy najbliższy rok, dwa będą cały czas tym okresem wzrostu sektora bankowego? Mówię o bankach spółdzielczych, czy jak to będzie się kształtowało, tak biorąc pod uwagę pewne zagrożenia, które płyną z Unii Europejskiej, ze świata dla polskiego sektora bankowego?
Panie redaktorze, na pewno to jest złe, że wszyscy są wrzucani do jednego worka. I banki komercyjne z olbrzymim obcym kapitałem, i banki spółdzielcze. Natomiast uważam, że kryzys 2009 roku, myślę, że dał odpowiedź na pana redaktora pytanie. Wtedy banki spółdzielcze miały pieniądze, banki spółdzielcze podtrzymywały gospodarkę i myślę, że tak się będzie dalej działo. Ludzie mają do nas zaufanie. Wzrastają nam depozyty, wzrasta nam suma bilansowa, wzrasta nam również wynik. Wzrasta nam również wynik.
Bardzo dziękuję.
No dziękuję bardzo.